Drodzy absolwenci Społecznej Szkoły Podstawowej numer dwa w Poznaniu. Nasze spotkanie ma charakter historyczny. Z jednej strony dlatego, że spotykamy się tu w takim gronie po raz ostatni. Z drugiej, ponieważ temu spotkaniu towarzyszy świadomość, że lata spędzone w tej szkole to już historia, ale jednocześnie początek nowego czasu. Przed Wami droga ku indywidualnemu rozwojowi, ku odkrywaniu nowych możliwości, ku dorosłości. Powinniście więc wyznaczyć sobie cel, który zamierzacie osiągnąć. Wiążemy z Wami duże nadzieje, ponieważ jesteśmy przekonani, że wiedza, zdolności, umiejętności zdobyte, odkrywane i rozwijane w tej szkole będą teraz procentowały. Myślę, że będziemy mogli być z Was dumni, tak jak jesteśmy teraz. Idźcie więc śmiało, z uśmiechem i wysoko uniesionym czołem w życie, pokonując nadchodzące próby losu i zawsze z powodzeniem zagłębiajcie się w wielką księgę nauki. W życiu kierujcie się wyłącznie tymi zasadami, które pozwolą Wam zawsze zachować godność człowieka oraz zdobywać uznanie i szacunek innych. Przez osiem lat byliście blisko nas, a teraz odchodzicie w nową, na razie nieznaną przestrzeń przyszłości. Życzę, aby doświadczenia zdobyte w edukacji dodały Wam odwagi, wiary w siebie i pomogły dotrzeć do wyznaczonego celu. Moment pożegnania to trudna chwila, ale również wspaniała, bo oto rozpoczyna się coś nowego. Dlatego życzę, by to, co od jutra stanie się treścią Waszego życia, było jak najlepsze, byście się nie zawiedli na ludziach, żebyście spotykali się ze sprawiedliwością i serdecznością. Życzę, abyście w kolejnej szkole odnaleźli miejsce dla siebie, odnaleźli również wspaniałych kolegów, a nawet przyjaciół. Oraz, co bardzo ważne, spotkali życzliwych, a jednocześnie wymagających nauczycieli. Mam nadzieję, że wszystko w ciągu ośmiu minionych lat, co przeżyliście w Społecznej Dwójce, jest naszym wspólnym udziałem i wierzę, że szczególnie miłe chwile zapiszą się w Waszej pamięci. A na koniec Wam wszystkim życzę udanych wakacji, ponieważ na to zasługujecie.
Moi drodzy, jeszcze nie tak dawno mówiłam do Was, kochane dzieci. Prowadziłam Wasze małe rączki po kartkach zeszytów trzy linie, uczyłam pisać litery, pierwsze wyrazy, uczyłam Was czytać i liczyć. Jak ten czas szybko minął. Dziś zwracam się do Was, drodzy uczniowie, droga młodzieży. Przed Wami kolejny etap zgłębiania tajników wiedzy. Życzę Wam odwagi i wiary w siebie, wytrwałości w dotarciu do wyznaczonego celu. Życzę Wam, abyście znaleźli w nowej szkole miejsce dla siebie, znaleźli wspaniałych kolegów i koleżanki, a może i przyjaciół. Kierujcie się zasadami, które pozwolą Wam zdobyć uznanie i szacunek innych. Wyrastajcie na dobrych i mądrych ludzi. Życzę Wam sukcesów, dużo szczęścia i pomyślności.
Kochani, życzę Wam szczęśliwej drogi, uśmiechu losu, spełnienia najskrytszych marzeń i udanego wakacyjnego wypoczynku.
Uczniowie, którzy kończycie już przygodę z naszą szkołą, życzę Wam powodzenia w dalszej nauce, samych wspaniałych, wspierających Was nauczycieli, nowych znajomych. Oczywiście również rozwijania Waszych pasji. Myślę, że będziecie wspominali tylko dobre chwile z naszej szkoły. Wszystkiego dobrego.
To nietypowe zakończenie szkoły. Niemniej bardzo serdecznie życzę Wam, abyście dokonywali wyborów i wszelkich zmian w życiu, tak aby w efekcie było Wam dobrze, ale również wszystkim ludziom, którzy z Wami żyją, również żyło się szczęśliwie, dobrze, spokojnie. Wierzę, że Wam się to uda. Powodzenia!
Moi drodzy, odkrywajcie świat, spełniajcie swoje marzenia, nie zapominajcie o muzyce i odwiedzajcie nas czasem. Do zobaczenia!
Drodzy absolwenci, życzę Wam pomyślności w nowej szkole oraz aby Wasze marzenia nabierały realnych kształtów.
Moi drodzy, bawcie się, ćwiczcie, doświadczajcie. Do zobaczenia!
Życzę Wam wielu wartościowych znajomości, samych ciekawych lekcji i miłych nauczycieli. Powodzenia!
Co powiecie na herbatkę five o'clock w dżyste poznańskie popołudnie? Spontaniczny i temperamentny Niemiec na pewno by się zgodził, choć, choć wcale tego nie planował. Hiszpan wpatrzony w poznańskie koziołki nalałby sobie mleka do herbaty, jak to czyni każdego popołudnia, a Anglik w obawie, że się spóźni, zrezygnowałby z popołudniowej siesty. A wy? A wy, kochani, nie myślcie w życiu stereotypowo. Odkrywajcie świat, ludzi, kultury przez pryzmat własnych doświadczeń, a znajomość języków obcych wam w tym pomoże.
Dear eighth graders, I bid you farewell and wish you best of luck in the days ahead of you. Think big thoughts and remain optimistic in whatever you are doing. Remember that the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Nevertheless, remain calm and realistic. And keep in your hearts warm memories of us, your primary teachers.
Drodzy uczniowie, dziękuję Wam za te dwa lata wspólnej nauki. W nowym roku szkolnym życzę Wam przede wszystkim znalezienia prawdziwych przyjaźni, powodzenia i sukcesu w nauce.
Kochani, bardzo się cieszę, że mogłam Was poznać i życzę Wam trzech rzeczy. Po pierwsze, życzę Wam, abyście się nie bali. Nie bali się marzyć i spełniać swoje marzenia. Po drugie, życzę Wam, abyście robili w życiu to, co sprawia Wam największą radość. I po trzecie, życzę Wam wspaniałych ludzi na Waszej drodze, a szczególnie cudownych przyjaźni. Powodzenia!
Ladies and gentlemen, first of all, I want to say thank you for all these years of lessons, inspirations, adventures that we experienced together and fun. I don't want to say farewell. I want to say goodbye. Don't be strangers. Visit us, please. Finally, I'd like to say I will miss you. I will definitely miss you, so I hope see you soon.
Witam Was. Chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Nie zapomnijcie o koszykówce, uprawiajcie Wasze ulubione sporty. Serdecznie Was pozdrawiam.
Kochani, zawsze ceniłam Was za kreatywność i odwagę. I dlatego życzę Wam, żebyście tą odwagę jak najdłużej mieli zmieniania rzeczy, które powinny być zmienione. Ale jednocześnie życzę Wam takiej pokory wobec rzeczy, których się zmienić po prostu nie da. A przede wszystkim mądrości do rozróżniania jednego od drugiego.
Drodzy uczniowie klas ósmych, moje pisklaki z ósmej B, odfruwacie z gniazda społecznej dwójki i z tej okazji życzę Wam, aby świat przyjął Was z szeroko otwartymi ramionami, żebyście mogli realizować swoje pasje i żeby w tym wszystkim towarzyszyło Wam dobre zdrowie. Odwiedzajcie nas!
Drodzy ósmoklasiści, kochane moje słoneczka z ósmej C, życzę Wam, aby nigdy nie zabrakło Wam sił na pielęgnowanie tego, co w Was najpiękniejsze, najcenniejsze, a mogłabym długo wymieniać. Podlewajcie to nadal dużą dawką swojej serdeczności, dobroci i tysiącem uśmiechów. Mam nadzieję, że w każdym wybranym przez Was miejscu poczujecie się równie dobrze i bezpiecznie jak w naszej szkole. Dziękuję Wam za wszystkie wspólne chwile. One pozostaną we mnie jako niezwykle cenna pamiątka. Na koniec chciałabym Wam życzyć wesołych, cudownych, ciepłych i wreszcie beztroskich wakacji. Do zobaczenia.
Życzę Wam, by ten nowy etap życia, który otwiera się przed Wami, był obfity w nowe doświadczenia, przynoszące wiele sukcesów.
Życzymy sobie by Was było stać szczęście ile się da, mądrych ludzi wokół.
I Wam, na święty spokój, miłości w bród,
Przygód małych i dużych, zdobywajcie je małymi, wielkimi krokami, cieszcie się swoją młodością, bądźcie szczęśliwi.
Kochani uczniowie, przed Wami wiele wyborów. Życzę Wam, aby droga, którą wybierzecie, była tą do spełnienia marzeń. Tymczasem szalonych, ale bezpiecznych wakacji.